Po raz kolejny dziennikarze polonijni z całego świata w Tarnowie rozpoczęli Światowe Forum Mediów Polonijnych. Do Tarnowa przyjechali przedstawiciele ze wszystkich stron globu: Australii, Austrii, Białorusi, Grecji, Irlandii, Izraela, Stanów Zjednoczonych, Kanady i wielu innych krajów. Z Francji przyjechała pani Danuta Kasparian-Tarnawska już po raz ósmy.
Będziemy mieli różne spotkania i to bardzo nam potrzebne. Ja pokazuję naszą pracę we Francji, w Paryżu, aby w Polsce też było to możliwość kontakty zawiązać. Czekamy, aby z Polski przysyłali nam dokumenty, materiały, a nam można było we Francji więc pokazać i ogłosić <laughs> różne manifestacje polskie.
Ze Sztokholmu przyjechał pan Tadeusz Urbański. Na Światowym Forum Mediów Polonijnych jest po raz 12. Jak twierdzi, na to spotkanie dziennikarze polonijni z całego świata czekają cały rok.
Ja jestem taki dosyć medialny, czyli takim łącznikiem jestem pomiędzy organizatorami a bracią forumową. Zwykle wysyłam 100 dni do forum zostało i oni się już wszyscy cieszą. Ciężko jest zaraz po przyjeździe, bo trzeba to wszystko, te wizytówki, te zdjęcia, to wszystko przywołuje falę wspomnień. No, do nowego roku jakoś się wytrzymuje. Najgorszy jest styczeń, bo to już jest nowy rok, ale jednocześnie najlepszy, bo już wiadomo, że w tym roku, już w tym właśnie spotkamy się. Jeszcze jest mnóstwo czasu. No ale my też tak, nie tylko ja tak czekam na to, wszyscy na to czekamy, bo atmosfera jest genialna. Wymiana myśli, wymiana doświadczeń. Ci, którzy są bogatsi o doświadczenia redakcyjne, pomagają tym, którzy są nowicjuszami. Ktoś, kto pierwszy raz przyjeżdża, zajmujemy się nim, żeby wiedział, o co tu chodzi. Trzeba mieć przy sobie tak zwany rozkład jazdy, czyli to, co ja mam tu przy sobie, czyli plan dzisiejszy. Za każdym razem jest bardzo atrakcyjna trasa. W tym roku zostajemy tutaj, mówię, w tak zwanej Galicji, ale za każdym razem jest coś nowego i to wzbogaca nie tylko tych, którzy tu już byli, bo dzięki forum niektórzy przyjechali pierwszy raz do Polski.
W tym roku dziennikarze będą zwiedzać Tarnów, Małopolskę i Podkarpacie. To jubileuszowe 20. spotkanie.
Najbardziej wyjątkowym, osobliwym i wyróżniającym tegoroczny forum jest fakt, że organizowany jest po raz 20. 20 lat i to w przypadku projektu realizowanego w odniesieniu do mediów, w którym uczestniczą dziennikarze polscy pracujący w ponad 30 krajach, to Znakomity wyróżnik to olbrzymia praca, która została wykonana na rzecz promocji gospodarczej, kulturalnej i turystycznej Polski. I fakt, że przez te 20 lat stworzona została wielka, forumowa rodzina, to największy sukces i największe dokonanie Światowego Forum Mediów Polonijnych, którego to, co podkreślam, największą wartością jest to, że jego marka jest własnością nie tylko organizatorów, ale uczestników.
Jak co roku uczestników Światowego Forum Mediów Polonijnych przywitały władze Tarnowa.
To jest zawsze tak, że goście, którzy do nas przyjeżdżają, jeżeli spotkają się z przyjaźnią, z dobrym, ciepłym przyjęciem, jeżeli spotkają się ze zmieniającym się miastem, spotkają się z tym, że dostrzegają różnice pomiędzy kolejnymi edycjami spotkań na terenie Tarnowa, pozytywnymi zmianami, to wywożą stąd dobre wrażenie, które przelewają na papier. To się przekłada na pewnego rodzaju wizerunek, prestiż, promocję Tarnowa, ponieważ liczba artykułów, czasopism, w których odnotowywana jest nazwa Tarnów, musi powodować zainteresowanie. To jest po prostu nieuchronność, zainteresowanie czytelników. A ten związek z Polonią, ten związek z osobami, które z Polski wyjechały, powracają, jest bardzo silny. Dla mnie to jest też osobiście silne przeżycie, móc spotkać się z osobami, które po raz wtóry przyjeżdżają, kłaniają się, mówią: panie prezydencie, dostrzegamy zmiany. To cieszy i myślę, że świadczy o sprawności Tarnowian, a nie tylko prezydenta.
Wspólnie z prezydentem miasta Ryszardem Ścigałą uczestnicy Światowego Forum Mediów Polonijnych zwiedzili Tarnowską Starówkę.
Tam jest lew, z tym, że tamte dwa budynki to są, znaczy może gryf bardziej niż lew. Tamte dwa budynki to są współcześnie restaurowane.
Po raz czwarty w dwudziestoletniej historii dziennikarze zwiedzili Dąbrowę Tarnowską, a po raz pierwszy nowo wyremontowaną synagogę.
Cieszymy się, że właśnie jubileuszowe 20. Światowe Forum Mediów Polonijnych, które odbywa się w bieżącym roku, ma na trasie również miasto Dąbrowę Tarnowską. W roku ubiegłym, gdy było forum, obiecałem dziennikarzom, że za rok, czyli teraz w 2012 roku, pokażemy pięknie odnowioną zabytkową synagogę w naszym mieście i tak się stało. Dziś będzie okazja podziwiać to, co żmudną pracą osiągnęli konserwatorzy sztuki, konserwatorzy zabytków. Również będzie okazja bliżej zapoznać się z historią tego pięknego zabytku i liczę na to, że dziennikarze w swoich krajach opiszą ten fakt, by jeszcze szerzej rozpropagować ten duży wysiłek samorządu gminy Dąbrowa Tarnowska, pokazać wielkie wsparcie samorządu województwa małopolskiego, jak również ministra kultury i dziedzictwa narodowego.
Bo to wszystko złożyło się na ten wspaniały efekt. Piękny zabytek został uratowany od ruiny i będzie służył obecnym i przyszłym pokoleniom. Mieści tutaj się ośrodek spotkania kultur, a więc przewijają się tu kultury chrześcijańska, żydowska, kultura ludowa. Odbywają się tu ciekawe lekcje historii dla młodzieży, bo mamy bardzo bogatą prezentację multimedialną. Mamy przygotowanych kilka tematów lekcji historii i myślę, że właśnie teraz rozpoczął się nowy rok szkolny i powoli szkoły będą rezerwować terminy, będą mogły nas odwiedzać, będą mogły odbywać w sposób nowoczesny lekcje historii. Niezależnie od tego obiekt cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, bo od 5 czerwca, gdy odbyło się oficjalne otwarcie tego ośrodka spotkania kultur, odwiedziło nas już około 10 tysięcy turystów, z tego blisko 3 tysiące to są turyści zagraniczni, więc jest to, jak widać, spore zainteresowanie. Myślę, że będzie jeszcze większe w roku przyszłym, gdy za pośrednictwem m.in. mediów ta informacja trafi do szerokiego kręgu odbiorców. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję panu prezesowi Stanisławowi Lisowi za to, że zgodził się, by w tym roku również Państwo mogli zawitać do naszego miasta, do Dąbrowy Tarnowskiej.
Światowe Forum w Dąbrowie Tarnowskiej jest szczególnym wydarzeniem dla powiatu dąbrowskiego i gminy Dąbrowa Tarnowska. Jest to niewątpliwie promocja powiatu, pokazanie tego, co mamy najpiękniejsze, czym możemy się szczycić oraz na pewno pokazanie, że taki mały powiat jak powiat dąbrowski może funkcjonować również w życiu kulturalnym, w życiu społecznym ziemi tarnowskiej, Powiśla Dąbrowskiego.